Wielkie sportowe show powróciło do Zblewa. W hali widowiskowo-sportowej odbyły się Międzynarodowe Mistrzostwa Polski Fit Kids w fitness gimnastyczno-akrobatycznym dzieci i młodzieży WBBF WFF Polska. To drugi dzień święta sportu w Zblewie, gdzie obecnie króluje energia, rywalizacja i dobra zabawa.
Mamy drugi dzień festiwalu sportu, dzisiaj Mistrzostwa Polski, emocje niesamowite. Rekord jeśli chodzi o kluby, rekord jeśli chodzi o naszych zawodników, zawodniczki, 22 kluby, około 170 aż zawodniczek, zawodników. Patronatem głównym naszej imprezy jest Artur Herold, znany sportowiec. No i raz Zblewo, raz Charszewy, a teraz wiosną Zblewo. Wczoraj debiuty, dzisiaj Mistrzostwa Polski Fit Kids.
Fitness gimnastyczno-akrobatyczny to nadzwyczaj wymagający sport. Na kondycję zawodnika, poza oczywiście regularnymi treningami, wpływ ma jeszcze bardzo wiele czynników.
Dzieci przychodzą na zajęcia i na początku jest fajnie, bo szybko się uczą, te elementy są proste, więc dziecko chętnie, szybko się uczy, chętnie sobie chodzi. Później, jeżeli chcemy coś więcej nauczyć, no niestety ważna jest atmosfera w klubie, ważne jest podejście trenera, również wsparcie rodziców, inaczej się nie da.
Zazwyczaj, jeśli chce się zostać profesjonalnym sportowcem, treningi trzeba zacząć już w bardzo młodym wieku. Tyczy się to również fitnessu gimnastyczno-akrobatycznego. Mimo wielkich wymagań stawianych przed adeptami sportu, to jednak pasja bierze górę nad wszystkim i daje kolejne dawki motywacji.
Uwielbiam uprawiać sport. Jest to moja pasja. Robię to na co dzień. Bardzo długo zajęło mi, żeby stanąć na podium na tak wielkich zawodach.
Trenuję od 6 lat. Po prostu to bardzo czuję. Nie wyobrażam sobie nie ćwiczyć tego, bo codziennie treningi w domu mi dają bardzo motywację.
Na początku chodziłam na hip-hop, ale nie przypasowało mi to zbytnio, więc mama stwierdziła, że zapisze mnie na fitness akrobatyczny. Okazało się, że to jest moja pasja. Ćwiczę już od 7 roku życia, a mam 15 lat.
Myślę, że to wymaga bardzo dużego poświęcenia i pracy w domu najbardziej. Również chodzenie na treningi, takie regularne.
Polecam fitness gimnastyczny, ponieważ wzmacnia siłę fizyczną i psychiczną.
Polecam całym sercem, naprawdę nie wyobrażam sobie bez tego życia.
Najbardziej daje mi satysfakcję, że mogę walczyć z innymi konkurentkami. No i też uczy na przykład samodzielności, jak sobie poradzić samemu.
Organizatorom, wszystkim uczestnikom oraz zwycięzcom serdecznie gratulujemy oraz życzymy kolejnych sukcesów i chęci do pokonywania własnych barier.
Polski Fit Kids, WBB, WB Polska!
Polecamy również zobaczyć Międzynarodowe Mistrzostwa Fit Kids Zblewo 2022 oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.